W dwa tysiące czternastym roku do Wiosny rekrutuje się Joanna Sadzik. No i od dwa tysiące piętnastego roku mamy problemy. Oczywiście nie rozumiemy tego, z jakiego powodu mamy problemy, że coś w zespole się dzieje takiego dziwnego, że mamy problemy z rekrutacjami albo że coś pracownicy, no takie różne rzeczy. Finał tego jest taki, że mm, kiedy w końcu potem no nikt, nikt, nikt z nas nie, nie wie i nie, nie rozumie planowanych działań. No ale finał jest taki, że my ją w końcu odwołaliśmy, ale okazało się, że nie da się jej odwołać, że skłamała przed sądem. Już jest to w K R S-ie. Jej doradcą był Grzegorz Abram, mąż pani Sylwii Gregorczyk-Abram.
Słynnej pani mecenas ostatnio.
Tak, i ona wtedy już była. Skąd mogła się wziąć Sylwia Gregorczyk-Abram w Stowarzyszeniu Wiosna? Dlaczego jej mąż jest członkiem Stowarzyszenia Wiosna, organizacji, która skupiała wychowanków z mojego duszpasterstwa?